Zdzisław Mierzyński. Jak człowiek stworzył Boga. Wydanie trzecie. Książka i Wiedza, 1955. Wierzę, gdyż jest to niedorzeczne. Wiarą nazywamy przyjmowanie za prawdziwe jakichkolwiek twierdzeń bez ich sprawdzenia lub ścisłego udowodnienia. Powodowana jest więc wiara albo przez lenistwo umysłowe, nie chcące zadawać sobie trudu sprawdzenia, lub też przez niemożność sprawdzenia. Przedmiotem wiary mogą być twierdzenia lub przekonania w sprawach najrozmaitszych. Można więc wierzyć w czyjąś uczciwość lub nierzetelność, w szkodliwość przeciągu powietrza, w działalność leków lub zaklęć, w nieszczęśliwy wpływ liczby 13 i tym podobne. Słowem, nawet w wyraźną niedorzeczność. Credo quia absurdum. Wierzę, gdyż jest to niedorzeczne, powiada teolog. Przypis. Ten frazes teologiczny zawdzięcza swe powstanie pisarzowi chrześcijańskiemu Tertulianowi, zmarł w roku 220, który w jednym miejscu powiada: Umarł Syn Boży i jest to rzecz zupełnie wiarygodna, gdyż niedorzeczna. Ineptum. Pochowany zaś zmartwychwstał. Jest to rzecz pewna, gdyż niemożliwa. I słuszne twierdzenia dające się sprawdzić lub wyrozumować przestają być przedmiotem wiary. Specjalną postacią wiary jest religia. Najprościej i najzrozumialej określimy religię w ten sposób. Religia jest to wiara w istnienie czynników tajemniczych, nadprzyrodzonych, które mogą wpływać na losy człowieka korzystnie lub też szkodliwie. Jednocześnie czynniki te bardzo często służą do wytłumaczenia, oczywiście pozornego, różnych niezrozumiałych dla człowieka zjawisk. Wierzy się, że mogą one na przykład sprowadzić na pole deszcz, a co za tym idzie i urodzaj lub posuchę, i głód, mogą uzdrowić z choroby lub wywołać ją. Czynniki te mogą być nieokreślone, bezpostaciowe. O ile te czynniki są złowrogie, człowiek pierwotny nie utożsamia ich z siłami przyrody, o których ma on bardzo słabe wyobrażenie, lecz nie wdając się w rozmyślanie i badanie istoty tych czynników, odczuwa je jako jakąś nieznaną, tajemniczą i czyhającą na niego potęgę.
W ludoznawstwie ustalił się na tę tajemniczą i niebezpieczną siłę wyraz mana, zaczerpnięty z języka ludów Melanezji. Jest to źródło najpierwotniejszej religii, mianowicie wiary w czary. Na nieco wyższym stopniu rozwoju ludzkości tajemnicze te czynniki nabierają charakteru mniej lub więcej osobowego. Przypisuje się im postać ludzką lub też do niej zbliżoną. Jest to początek wiary w duchy lub w bogów. Natomiast często wiara w cuda ma służyć do tłumaczenia zjawisk w danym okresie czasu dla ludzi niezrozumiałych. Tak na przykład piorun dla umysłu pierwotnego był pociskiem jakiejś potężnej istoty nadprzyrodzonej – Boga.